Jestem Jurand ze Spychowa, a ty, przebierańcu, wyglądasz jak komtur posiekany i wrzucony do latryny pod Grunwaldem. Nie, Jurandzie, jestem szeryfem Warmii i Mazur, walczącym z bezprawiem, ze skorumpowanymi urzędnikami, z sitwami, z mafiami, z politykami, z olsztyńską ośmiornicą, której macki sięgają królewskiego dworu, jakbyś ty to tak nazwał. Jak cię wołają? Leszek Bubel, szeryf Warmii i Mazur, obecnie kandydat na senatora, któremu oprócz kodeksów i broni niezbędny jest immunitet, aby olsztyńska ośmiornica nie mogła mnie wsadzić do lochu. Uklęknij, szeryfie. Ja, Jurand ze Spychowa, pasuję ciebie, Leszku Bublu, na senatora.